Trzy razy pętla 47 km, bez dużych dziur, szybko, kurz, piach, zakręty, wszystko, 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 co powinno być w rajdzie cross country było. Baja Czarne, trzecia edycja rajdowych Mistrzostw Polski Samochodów Terenowych. Bardzo dobrze przygotowana, zorganizowana. Andrzej od wielu lat już robi rajdy, także wie wszystko co i jak. Naprawdę park, zaplecze. Dla zawodników najlepiej jak może być zlokalizowane. Dojechaliśmy na trzecim miejscu w naszej klasie T2. Będą cały czas w czołówce. Gonimy Roberta, który znów wygrał. Rzutem na taśmę, jak na ostatnich kilku rajdach, na ostatnim odcinku. Auto bez żadnej awarii w 100%, jedna i druga nawara, także jesteśmy wszyscy na mecie i jest to dla nas bardzo dobry rajd. Serwis działa już wzorowo, także bardzo jesteśmy zadowoleni i już czekamy na następne rundy.